Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho! Z tej strony Kasia i
Alicja.
dzisiaj kolejny vlogmasek na moim kanale. Dla mnie takie dziwne, że codziennie nagrywam i dzisiaj vlogmas z Alą mogłyśmy akurat nagrać, więc mega się cieszymy i dzisiaj jest film, że Ala wsiada na lonżę, na pestkę. I wiecie, jak coś będzie nie tak, to ja wsiądę, ale tak Ala pojedzie na pestce, bo ostatnio przez, wiecie, no, wypadek magnata nie zakończyliśmy fajnie tej jazdy, więc dzisiaj to powtórzymy. A zacznijmy może dzisiaj od otwierania kalendarza. Dobra, Ala, dzisiaj ty czyń honory i otwieraj.
No. Czekaj, gdzie jest dwójka?
A, pierwszy znalazłam. Właśnie to jest takie, no właśnie to jest...
Czekaj, jak to?
A! Ala, nie urywaj, nie urywaj, nie urywaj.
Co? Ej, ty...
Nie urywaj!
Czekaj!
Ja ci to wyciągnę.
Czekaj, bo to spadło na sam koniec.
I czy to są dwie rzeczy?
Nie, jedna.
Aha, bo to jest takie... Czekajcie. Nie wiem, Ala miała to otwierać, ale 15 się zaczęła już otwierać! Dobra, to uwalę.
Tylko nie wiem, co robię, to jest.
Ala. I co, sorry, niechcący. Ej, bo ja zaraz otworzę 15, ale to coś innego.
Mogę?
Ala, zobacz, się wszystko otwiera teraz. Co to takie duże jest? Bambo, wypadł stąd. Kurwa, nie wyciągnę tego, nie? To zaklinowało się!
Czekaj, mogę?
Ale masz mnie zepsuć kolentów.
Nie zepsuję.
Dobra, ja ciągnę to, ale to... Nie! Mikołajki, wyciągaj to! O, dobra, jest. Słuchajcie, kalendarz mi się popsuł już. No, mało wytrwał ten kalendarz i w ogóle...
Wcierka do koni rozgrzewająca.
Gdzie jest ta jedyneczka?
No w kalendarzu. A dwójka tu jest.
Tu mamy, to jest wczoraj, a to jest... Mamy tutaj wcierka chłodząca. Rozgrzewająca. Powąchamy. O, jak taki amol do smarowania. Może będę tym magnacikowi smarować na jego rankę. Jak to mnie wróci. Jezu, i musieliśmy rozwalić już kalendarz cały. Więc no, mega ładny. Ej, to w ogóle się świeci. Słuchajcie? Tym byście się sami mogli smarować, bo to jest takie dosłownie jak amol. To weźcie sobie po prostu amol i smarujcie konia amolem. Dobra, więc super. I przechodzimy już do filmu, żeby nie zanudzać. Dobra, Ala.
Słucham.
W jakim kolorze jeździsz? Ostatni...
Czerwony.
To jest ten czerwony. Ala ci wsiądzie na różowo, ja ci decyduję.
Nie.
Ala, wsiadasz na czerwono, bo ostatni na różowo.
Ja sobie na niebiesko.
No wiem, ale dzisiaj wsiądziesz na różowo. Dobra, słuchajcie, szybko szykujemy sprzęcior. Będzie teraz w takim przyspieszonym tempie potrójnym. 3, 4.
Dobra, słuchajcie, nie, musimy przerwać ten film i szybko zaraz zobaczymy. A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie...
Ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
Siodłaj konia! A ja będę ci tłumaczyć się.
Osiodłany jest.
Następnym razem, Ala, zakładasz mi kask. Bata masz, trzymaj. A będę ci to mówił.
To mówił to.
Dobra, słuchajcie, gotowi. Idziemy już... Weź to trzymaj. Idziemy już z Pestunią na okrąglak i zaraz będę lonżować, ale... O, Ala, wiem co założysz. Proszę, załóż to. Szukałam tego opaska. Idziemy z Pestunią i z Alusią.
Wtedy to by zakładać.
Ala, weź ty się przytul do Pestki, żebym ci zrobiła z nią zdjęcie.
Nie.
I zaraz będziemy iść. Malutka zmiana planów, jednak Ala nie wsiada na Pestunię, tylko przyjechał do nas taki chłopiec i on będzie teraz pojeździć sobie na Pestuni. Po prostu chcemy mu zrobić lonżę z Alą. I jedna będzie go po prostu trzymała, druga będzie go lonżowała, więc Pestunia już chyba jest za malutka na takie stare kobyły, za stare baby jak my, bo już tutaj ją się nóżki oglądają blond. Ej no! Na wszystkie jesteśmy stare baby. Więc szybko idziemy po tego chłopczyka. Dobra, zaczynamy stępować z Zosią. Stępka, pestka, super. Zosia? Tak?
Zosia, dasz radę półsiad?
A kto ja jestem? Jakaś dorosła kobieta?
Dobra. Zosia! Pestka!
No kurde, no jak wy mnie pilnujecie, że z konia spadam?
Ala! Spoko, Zosia. Zosia. A!
Zaraz coś mi się stanie.
Pestka!
Aaaa! Spadam, ten koń mnie zaraz kopnie.
Ogarnij się! Ala, trzymaj pestkę! Weź Zosię, weź Zosię! Zosię! Pestka, jesteś z siebie zadowolona? Dzieciaka Ala tam utrzymała. No. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Idziemy, Pestka. Ala. Weź. Wstępuj tą pestkę. Wstępuj ją. Natychmiast. Ona ma występować. Wstępuj ją. Na ląd ją wstępujemy. Zdejmuj jej w ogóle wszystko.
O głowie trzeba zostawić przynajmniej.
Tak, o głowie zostaw, zdejmuj wszystkie inne rzeczy. No. Pryt, pestka, pryt. Szybko musimy ją ogarnąć. Zdejmuj te nauszniki. I będziemy teraz z pestką wstępować. Rozgalopujemy ją. Nie zdejmuj jej tego! Nie.
Przeproś.
Nie.
Co powiedziałam?
Nie.
Przeproś.
Nie, przepraszam.
Przeproś.
Nie. Bierz tą lalkę, bierz tą lalkę! Nie. Ja na ogóle wstępuję tutaj. Ale dobra, idź, bo za długo film trwa. Trwa. Dobra, pestka, ruszaj. Galopem. Galopem! Dobra, słuchajcie, ale teraz będzie ją lonżować, ja będę tam pomagać ją pomagać. Co to za bryki? Ala, no nie krzycz tylko. Dobra? Nie. Ten filmik to po prostu będzie się nazywał Głupawka. Chodź tu, pestka.
Zostaw.
Ej, no nie możesz jej urwać? Weź tak, ciągnij ją tam.
Co ja mam zrobić?
No nie tak lekko, no. Już ona, nie pociągniesz jej. Pestka. Daj mi ją, daj mi ją, daj mi ją, daj mi ją.
Czekaj, bo ty...
Daj mi ją! Daj mi ją! Daj mi tą pestkę. Pestka. Pestka. No, tak. Pestka. Co to ma znaczyć? Co to?
Przemoc nad koniem.
Co to ma, co? Nic. Co to ma znaczyć? Pestka. Idziemy. Wracamy z pestką. Ona się... No chodź. Ona się chyba dość grzeczna masz być.
Dobra. Rozbieramy pestkę. Pestka! Ogarnij się. Naprawdę. Już daj spokój, bo pestce odbija. Odbija jej maniana już w ogóle. Tyle chciałam powiedzieć. Dziękuję. Odsuń się trochę. Ala, słucha, teraz Ala przyjmuje nagrywanie, teraz chwilowo. Damy precelka. Nie tobie. Muniowi. Proszę bardzo, Ala, jesteś gościnnie u mnie, to wybierz który.
Ten. Ten.
Pycha. No, proszę bardzo. Muńkowi smakuje, widać. Super koń. Prosto! Ala, żebym cię ja nie zwolniła tu przypadkowo.
Masz mnie nie zwalniać, tak? Widzowie, proces w komentarzach. Nie zwalniamy Ali. Nie zwalniamy Ali.
No. Widzowie, słuchajcie, zapraszam was na wcześniejszego w ogóle vlogmasa, co był wczoraj. Też bardzo fajny vlogmas. Chyba. I zapraszam was też na film z Alo, jeśli go nie widzieliście. Nagraliśmy go w piątek. Ja se zjem lukier. Wszystko się skończyło dobrze. A jeszcze chcę od razu powiedzieć wam, odpowiedzieć na pytanko, kiedy będzie jazda na Muniu. Ciężki temat. Tak. Jest on ciężki, bo przy okazji będę dawać zastrzyk Munikowi. Jest to ciężki temat, bo no w sumie to nie wiem kiedy. Ja dam wam znać. Dam wam znać. Znaczy, tak, umówmy się, jutro na vlogmasiku ja zrobię taki film, że po prostu na vlogmasie jutro będę opowiadać wszystko Muniu. Opowiem wam, co z Muniem, kiedy będę na nim jeździć, czy w ogóle będę jeździć i przy okazji też poopowiadam wam troszkę o Magnacie, więc zrobię taki po prostu filmik pogadankowy, że będę opowiadać po prostu o moich konikach, jak tam z ich chorobami i tak dalej. Więc nie martwcie się, ja wam to wszystko powiem, więc nie musicie mi pisać tego pod każdym filmem. Co z Muniem, co z Magnatem, kiedy będziesz jeździć na tym, kiedy będziesz jeździć ten. Możecie w sumie pisać, no ale jak nie chcecie, to ja po prostu jutro wam, żeby wszystko wam odpowiedzieć wszystkim naraz, to jutro zrobię taki specjalny pogadankowy film. Właśnie.
Właśnie jutro zrobię o tym całym filmie pogadankowy, zrobię to w ogóle tak seplenie dzisiaj. Pogadankowy film jutro zrobię i wam wszystko powiem. Więc no. I wpadajcie jutro na vlogmasika i dziękujemy wam za oglądanie dzisiejszego vloga. Mega śmiesznego takiego w sumie vlogmaska. Dziękujemy, że byliście z nami i widzę się już z wami jutro na vlogmasiku, nie wiem, ale pewnie do mnie przyjdzie znowu w piątek nagrać vlogmasika. I co? I żegnam się z wami dzisiaj z Alą. Widzimy się w jutrzejszym vlogmasku, jak i w kolejnych 22 vlogmaskach. Więc żegnam się z wami z Muńkiem. Dziękujemy za oglądanie.
Pa!
Bye!